Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy dzisiaj niedzielę, już dwunastego września, także uderzajcie do lasów, bo czas biegnie niemiłosiernie. Zaraz będzie połowa września, nie wiadomo jaka ta pogoda dalej będzie. Jak w październiku, nie daj Boże, przyszłyby przymrozki, to będziemy mieli po grzybach. Ja dzisiaj jestem w odległości około trzydzieści pięć kilometrów od Gdańska. W dalszej części powiem filmu, gdzie jestem, żeby nie było tak łatwo. A ja dzisiaj będę szukał koźlarzy, borowików i zrobię leśny rekonesans, co jeszcze w tym lesie uda się namierzyć, znaleźć możesz jakieś ciekawe dzisiaj grzybki. Także zapraszam na film. Zaczynamy. Dosłownie jestem dziesięć sekund w lesie i tak to jak grzybobranie zawsze mogę zaczynać. Zobaczcie, co tam pięknego się uchowało. Ale mnie ta niedziela przepięknie przywitała. Zobaczymy. Super. No piękny borowik. Oby ich tylko dzisiaj było więcej, a naprawdę będzie super. No muszę tylko jakoś do niego dotrzeć. Czy tu będzie drugi? Nie, tutaj jest inny. Ale ten, popatrzcie, piękny. No przecudowny. Trochę popadało, także fajna sceneria. Idę dalej. Dzisiaj będę sprawdzał trzy miejsca. Zaczynam od lasów przed Kartuzami i będę przesuwał się w stronę Sierakowic. Zobaczcie, że pierwszy dzisiaj koźlarz babka albinos. Mamy godzinę siódmą. Słychać spadające krople. Jest bardzo ciepło. A my tu sobie będziemy je szukać. I kolejny albinosik na naszej trasie. Cichutko w lesie. Zobaczcie, jak one wyglądają. Do sosiku idealnie. Kapelusz praktycznie niewybarwiony. Koźlarz babka wersja albinoska. Szukam dalej. Może będzie jakiś różnobarwny. Chodzę tutaj jak na takich poduszeczkach. To już chyba będą cztery koźlarze. Zobaczcie, jaki ten śliczny. Coś tu nam nad głowami lata, jakieś samoloty. A chyba tutaj jeszcze jest również schowany pod liściem. Także koźlarze zabieram, robię zapasy. Piękne. Życzenie moje z rana się spełnia. I zobaczcie jeszcze w jakim stylu. Patrzcie na tego koźlarza. Jest naprawdę sporych rozmiarów.
Różnobarwny. Zobaczcie, jakie ma różne odcienie kapelusza. Trzon bardzo długi. Prezentuje się tak. No cudowny grzyb. Zostawiam go tutaj, bo chcę z wami podejść kawałeczek dalej. Patrzcie teraz tu. No taką rodzinkę różnobarwnych trafiłem. Widzicie ten kapelusz? To jest drugi. Tutaj odsłonięty stoi trzeci. I gdzieś, o, widziałem kolejny. Dwa obok siebie. Piękne. Ale jest przyjemnie na razie. Idę dalej. Tak jak wam opowiadałem na którymś z poprzednich filmów, miałem tu kiedyś w jakieś godzinkę chyba, z tego co kojarzę, sto dziesięć koźlarzy. I dzisiaj te koźlarze tutaj również rosną. Jest to teren taki bagienny, torfowy. Są tutaj sosny, są tutaj brzozy i one rosną właśnie wśród tego. I te koźlarze różnobarwne właśnie lubią takie torfy i takie środowisko. No przepięknie jest. Zobaczcie. Już to można się zakochać tutaj. Już te kolory niektóre robią się takie żółte, jesienne te liście, a ja pośród tego sobie tutaj chodzę. I też na poprzednim którymś filmie pokazywałem wam tutaj właśnie te małe sosenki. Mówiłem, że zazwyczaj witał mnie tutaj koźlarz babka, który sobie pięknie tutaj rósł. I zobaczcie, są tym razem te koźlarze. Tu jest pierwszy, a to fajnie teraz wygląda, żeby wam pokazać. I zobaczcie, wersja taka ciemna, czarna tego koźlarza, a tu wersja albinoska. <laughs> Ale ten przepiękny, tak liczyłem, że te grzyby po tej nocy będą przepięknie wyglądać, zlane takie deszczem. Ale pogoda jeszcze nie jest jesienna. Jest bardzo ciepło, to dobrze. Las paruje. Mam nadzieję, że będą grzyby. Zobaczcie, tak wygląda na chwilę obecną mój koszyczek. Z dwadzieścia koźlarzy, jeden borowik, ale pojawiły się ciekawe grzyby. Nazywają się lejkowce dęte. Zabieram je, liczę, że może będzie ich trochę więcej. Przepyszne grzyby. Zobaczcie, jak wyglądają. Tak zwane kominki. Super są z jajkiem jako farsz do pierogów, ale u mnie nigdy nie dotrwały. Zawsze zjadłem je szybciej. No przepiękne. No dzisiaj jak na razie to taki pochmurny dzień się zapowiada. Już wyszedłem z tamtych koźlarzy i zobaczcie. Kolejny borowik.
Zobaczymy, co się uda z niego zrobić. Przed chwilą lejkowce, borowiczki, idę zobaczyć miejsce borowikowe. I pomimo, że w lesie jest dosyć ciemno, to już jakichś ludzi można spotkać. Też zaczęli z samego rana, ale tam, gdzie gęsto, tam ciężko jeszcze dostrzec. Tutaj jest borowik, ale zastanawiam się, czy go wziąć. Twardą ma nogę. Zlany deszczem. Dzisiaj sos, więc jak uda się coś z niego uratować, to będzie dobrze. Kapelusz przemoknięty, ale mówię, do sosu nie ma problemu. Teraz przeniosłem się w taką okolicę i zobaczcie, pierwszy mój w tym roku koźlarz czerwony. Malutki owocnik. Zobaczcie, jaki ma biały trzon, charakterystyczny kapelusz. No nie widać tego niestety koloru, bo ciemno, ale pierwszy kozak czerwony. W lesie pomalutku robi się jesiennie, liście nabierają tego żółtego koloru jeszcze trochę i naprawdę będą wspaniałe barwy. A zobaczcie, idziemy, idziemy i takie coś potrafi nas spotkać. Przepiękny prawdziwek. Dzisiaj już były trzy. Dzisiaj taki dzień znowu. Koźlarze na początku, a teraz zaczynają pojawiać się borowiki. Będę się tu kręcił jakieś półtorej godziny. Śliczny. Trochę otwartego terenu i od razu jaśniej i zobaczcie. Kolejne. Jeden i obok tutaj jest drugi. Czyli pięć borowików. Zobaczymy, co tu będzie dalej. No cudowny. Przepięknych rozmiarów, ale tu jaki śliczny maluszek. No tego warto sprawdzić. Tego dużego nie będę ruszał. Szkoda mi go zrywać. Niech się tutaj rozsiewa. O, wyskoczył. Śliczny. Jeszcze go wam ostatni raz pokażę. Zostawiamy go. Też tak macie, że idziecie, myślicie o pewnych sprawach i nachodzicie na takie piękne cudeńka jak tutaj. Od razu pojawia się uśmiech na twarzy, radość.
O, borowiczki, kiedy wy będziecie zdrowe w tym sezonie? Taki maluszek. Idę dalej. No i znowu niestety, moi kochani, dochodzi do tego, że nie będę podnosił dużych prawdziwków. Tutaj jest kolejny. One są robaczywe, praktycznie te duże w stu procentach. Szkoda mi ich zrywać. Pokazuję wam tylko, jaki piękny był, a jak tutaj ugryziony. Taka szczęka, ale to tak po prostu wyszło. Piękny borowiczek był, no ale co? Niech się rozsiewa. I zobaczcie, kolejny z takich większych. No i też go nie będę zabierał. Szkoda. Takich średniaków nie ma. Albo są takie mniejsze, albo już takie naprawdę przerośnięte, duże, które zaczerwione są w całości. No przecież jakby był zdrowy, to dwa takie pół kosza. Idziemy dalej. I powiedziałem przed chwilą, że nie ma średniaków. Rozglądałem się od tamtego borowika, co znalazłem. Zobaczcie, jakie piękne tutaj dwa. Chodźmy kawałek dalej. Trzy i cztery. Prześliczne. Jakaś muzyka w lesie? Co to? Pielgrzymka jakaś idzie? Ale piękne. Ale piękne. Uuu, chodźcie. Ale śliczne. I jeszcze tutaj te dwa, no to przecudowne grzyby, żeby chociaż były po części zdrowe, ale się trafiło. A jeszcze jest jeden. Zasłaniamy ściółkę. Ale śliczne. I chodźcie jeszcze tutaj. Mamy kolejnego. No nie. No to las się odwdzięczył troszeczkę. O, ale piękniuty. Jestem zadowolony. Powiem wam szczerze, jestem przeszczęśliwy. Z pięciu tych borowików, cztery zdrowe. Żadnych tutaj nie ma czerwi. Nogi twarde, proszę się przyjrzeć. Nie oszukuję was, że jak są jakieś stare czy coś, to pokazuję, mówię, omawiam. Nie ma żadnych. Jestem przeszczęśliwy. Tylko tego z tego piątego został kapelusz, a reszta cudowne borowiczki. Ale śliczne. No to koszyk się zapełni. Idę sobie tak z daleka i patrzę i myślałem, że to jest mleczaj biel albo chrząstka. One lubią sobie takie rosnąć dużych rozmiarów. Ale mówię nie, podejdę, zobaczcie. Borowik albinos. Tak wygląda jego kapelusz.
To jakiś, nie wiem, inny rodzaj borowika na pewno. <laughs> Nie goryczek. Ale rurki też takie. No, borowik albinos moim zdaniem. Tutaj trochę kolorów ma borowikowych. Numer niesamowity. No, gąbka nie jest oliwkowo zielona. W szoku jestem. Nie dość, że kapelusz albinoski, to jeszcze spód. Ciekawa rzecz. Jakaś łupanka w samochodzie. Ktoś próbuje się dobudzić muzyką. A zobaczcie, kolejny borowik, ale przez to jak nie było wody, widać tutaj jego stan. Jak on był wysuszony, skóra popękała jak parówka w gorącej wodzie. I tak właśnie jemu też brakowało tej wody i pękał. Taki mały wiórek. Już chciałem iść dalej, ale zawsze pamiętajcie, rozglądajcie się. Patrzę do góry i tam na tym mchu jest kolejny borowiczek. <laughs> Także borowiki lubią rosnąć gromadnie, więc je szukamy. A miało nie padać. Ale ja się z tego deszczu bardzo cieszę. Także mi to nie przeszkadza. Ja mogę mokry chodzić. Naprawdę jestem odporny na deszcz, wodę. I będę szukał tych borowików. No, kilka naprawdę fajnych się pojawiło. Koszyk się zapełnił. No, teraz będzie chyba dobrze grzybki widać. Będą się świecić. Super, dzisiaj sobie połazimy. Jedyny mankament tego deszczu to, że będzie mi się trochę gorzej nagrywać, ale zobaczcie sami, jak one teraz już się lśnią tutaj. A prawda, będą się rzucać w oczy. Także fajnie, cieszę się. Świeżynek. O Jezu. O Jezu, zobaczcie, co za przeżarta noga. Tragedia. Taki piękny z góry, a no, chyba nic z niego nie będzie. Nic z niego nie było, totalna masakra. A tutaj jest w pobliżu jego młodszy brat. Taki maluszek. A ten to twardą nogę ma. Zobaczymy, czy będzie zdrowy. Powiem w dalszej części. Ale już mi się zdarzały w tym roku takie maluszki również robaczywe.
Uczciwie już Wam mogę powiedzieć, że to jest najgorszy rok pod kątem zdrowotności grzybów. Tyle, ile odpadu było w tym roku, to jeszcze nigdy nie miałem takiego sezonu. Zobaczcie, jest kolejny borowik. I co z tego? Nie wiem, może tutaj coś się uda zrobić. No. Trzon zjedzony, być może przez żuczka. No tak, na czerwie nie wygląda. Zobaczymy, co z niego będzie. Chodźmy dalej. No mówię, taki rok robaczywych prawdziwków to nie zdarzał mi się nigdy. Tu gdzieś też widziałem. Zobaczcie sami, jak one po tym deszczu się do nas uśmiechają. No, z daleka je widać. Fajnie. Taka dzisiaj pomoc od losu. Początek koźlarze, teraz borowiki. Co tu jest schowane? Zobaczcie, wystaje, nie wiem, strzelam. A, coś było. Nie borowik, ale jakiś inny grzybek. Natomiast tu mamy borowika. Totalne sito. Nawet go już nie przekrajam. Zostawiam go tutaj. Niech się rozsiewa. No trochę słów brakuje. Jest przykro. Szukam dalej. Jak ja to zawsze powtarzam, sprawdzajcie przy drogach, na drogach, bo idąc po nich albo przy nich, zobaczcie, jakie można napotkać cudeńka. Dwa borowiki. Na końcu, jak będę pokazywał kosz, to omówię zdrowotność wszystkich grzybów. I jeszcze człowiek od losu dostał czubajkę kanie. Tutaj jest pierwszy owocnik. A chodźcie kawałeczek dalej ze mną. Będą dzisiaj kotleciki schabowe. Mamy jeszcze kolejną czubajkę. Tak one wyglądają. Musicie być pewni czubajek, więc jak nie jesteście pewni, to nie zbierajcie. Tutaj mamy kolejnego borowiczka, ale przyszła pora na małe podsumowanie. Zobaczcie, tak wygląda mój koszyk. Jest dzisiaj w całości pełny. Niektóre okazy naprawdę ładne. Dzisiaj robię sos, więc nawet te starsze borowiki się nadadzą. Tutaj mamy okazy koźlarzy pomarańczowo-żółtych. Jak najbardziej do sosu się uda. Z początku dominowały same koźlarze, potem pojawiły się borowiki, malutkie niestety borowiki. Robaczywe. Udało się uratować kapelusze, natomiast trzony praktycznie wszystkie do zostawienia w lesie.
To jest mój koszyk. Powoli zmierzam w stronę samochodu. No i kochani grzybnięci, ja na dzisiaj już kończę grzybobranie. Także cieszę się, że mogłem wam sporo grzybów pokazać, aczkolwiek no niestety borowiki widzieliście sami, w jakiej są kondycji, albo wam po prostu mówiłem. Miałem dzisiaj sprawdzać jeszcze dwa inne miejsca, ale siła wyższa, muszę pędzić do domu. Ale obiecuję, że te dwa kolejne miejsca, które sobie na dzisiaj zaplanowałem, sprawdzę w możliwie jak najszybszym czasie i dam wam stamtąd relację. Ja dziękuję, że jesteście. Dziękuję za waszą obecność, za wszystkie lajki, unlajki i komentarze. I widzimy się ponownie na kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.